Witam Państwa na webinarze marki Allergika. Allergika powstała 30 lat temu w Niemczech, a dokładniej w miejscowości pod Monachium. Jest to prywatna firma farmaceutyczna, która specjalizuje się w profilaktyce oraz leczeniu alergii i różnego rodzaju chorób skóry. Jej założycielem jest pan Hartmut Bannert i od właśnie ponad 30 lat marka cały czas ma jeden cel, aby wspierać pacjentów na całym świecie. Jak Państwo widzą, tutaj przedstawiamy taką globalną mapę, gdzie pojawiają się nasi partnerzy dystrybucyjni. To są wszystkie państwa, w których na ten moment Allergika się znajduje. Jest ich coraz więcej, w tym momencie jest ich ponad 20, a od jesieni roku 2021 roku dołączyła do tego grona również Polska. No i już tutaj bardziej przechodzimy do części, w której będę Państwu opowiadała o tym, dla kogo są przeznaczone produkty Allergika, na jakie schorzenia skóry możemy je stosować, w jakich przypadkach te produkty nam wyleczą problem, w jakich przypadkach złagodzą objawy choroby. Przede wszystkim, tak jak sama nazwa wskazuje, Allergika, Twój specjalista od alergii, skupiamy się na różnego rodzaju alergiach skórnych. Czy to są właśnie alergie kontaktowe, czy pokrzywka na przykład po alergiach pokarmowych. Nasze produkty są w stanie w ogromnym stopniu polepszyć kondycję skóry i załagodzić objawy takiej alergii oraz dla osób z egzemą. Kolejna grupa osób, na których się bardzo skupiamy, są to osoby z atopowym zapaleniem skóry. Atopowe zapalenie skóry jest to teraz globalna choroba, która występuje już tak naprawdę od najmłodszych lat. Jest to choroba, która nie jest do wyleczenia tak naprawdę. Często zdarzają się powroty tej choroby. Zazwyczaj jest to właśnie w takim okresie jak teraz, jesienno-zimowym. Dlatego bardzo ważna jest profilaktyka tej choroby, w pielęgnacji tej choroby oraz jej prawidłowe leczenie. Oraz dla osób z przewlekłymi dermatozami twarzy, takimi jak na przykład łuszczyca, przewlekły toczeń rumieniowaty krążkowy i później jeszcze Państwu opowiem, będzie też się pojawiało na przykład, będzie się na przykład pojawiał trądzik różowaty. Jak Państwo tutaj widzą, Przedstawiam Państwu takie dwa zdjęcia takich schorzeń. Tutaj, jak Państwo widzą, jest przede wszystkim takie wystąpienie objawów na oku, na powiece, to jest bardzo częste, takie łuszczenie się powieki, powieka też często jest opuchnięta, a tutaj na przykład mamy na skórze rąk i tutaj na dłoniach też, szczególnie w tym właśnie okresie jesienno-zimowym, gdzie jest zimno na dworze, jest duża różnica temperatur w pomieszczeniach, jest bardzo suche powietrze, to tutaj tak to atopowe zapalenie skóry lubi wracać. Kolejną grupą osób to osoby ze skórą wrażliwą, atopową. Tak jak Państwo tutaj mogą zauważyć, po prawej stronie występuje wrażliwa skóra, taka skóra, która reaguje bardzo szybko na różnego rodzaju szkodliwe środki chemiczne, czy na złej jakości kosmetyki, na różnego rodzaju detergenty oraz też pokarmy, ale to już bardziej w alergii, oraz skóra bardzo sucha. Taka tutaj w tym przypadku to już jest naprawdę bardzo sucha skóra, która też lubi się łuszczyć, która lubi pękać, więc produkty Allergika są w stanie w znacznym stopniu tą barierę ochronną skóry odbudować i mocno nawilżyć. Ale to jeszcze będę wszystko Państwu opowiadała w dalszym etapie naszego spotkania. Tutaj dla osób z różnego rodzaju dermatozami właśnie tak naprawdę jest bardzo obszerny zakres tych chorób, na które można stosować Allergikę, bo tak naprawdę wiele chorób objawia się takim właśnie przykrym swędzeniem, czy takim dyskomfortem skóry, zaczerwienieniem, na przykład pokrzywka, tak jak Państwu tutaj wymieniłam, jest to świąd, trądzik różowaty, alergiczne kontaktowe zapalenie skóry, pieluszkowe zapalenie skóry, to też jest ważne. Pod koniec, jak będę z Państwem omawiała produkty nasze, to zwrócę uwagę Państwa na to, jakie produkty nadają się do stosowania u dzieci. Tutaj pieluszkowe zapalenie skóry, właśnie to jest częsty problem u niemowląt, więc nasze produkty są w stanie złagodzić te objawy. Różnego rodzaju otarcia skóry, lekkie poparzenia skóry oraz ukąszenia owadów. Oczywiście jeszcze taką grupą osób są osoby zmagające się z chorobą, jaką jest łuszczyca. Tutaj przedstawiłam Państwu zdjęcia, jak wygląda ta choroba. Tutaj jest on dosyć lekki ten przebieg tej choroby, natomiast właśnie w takim przebiegu choroby możemy stosować nasze produkty, nasze wyrobymedyczne i dermokosmetyki.
I tutaj po prostu będą one niwelowały uczucie świądu i przede wszystkim będą robiły warstwę okluzyjną, która będzie sprawiała, że ta skóra będzie się w znacznym stopniu mniej łuszczyła i będą odbudowywały ten uszkodzony naskórek. W naszej ofercie mamy 5 produktów. W Polsce jest dostępne ich 5, tak jak Państwo widzą, tutaj je podzieliliśmy sobie na takie dwie grupy, żeby je łatwiej nam było sobie uporządkować. Więc pierwsza grupa są to wyrobymedyczne, a druga grupa są to dermokosmetyki. Wyrobymedyczne mamy 3, dermokosmetyki, nasze balsamy mamy 2. Zanim sobie przejdziemy do tego, jak tak naprawdę działają i jedne, i drugie produkty, warto w ogóle wiedzieć, czym są wyrobymedyczne, czym się charakteryzują, a czym się charakteryzują dermokosmetyki. Ponieważ to są oddzielne grupy produktów, na które tak naprawdę jak się zabieramy za ich użytkowanie, warto wiedzieć, jakie mają one znaczenie dla naszej skóry. A więc wyrobymedyczne znajdują się w grupie produktów pomiędzy lekiem, a pomiędzy kosmetykiem. One można powiedzieć, że są w środku. Wyrobymedyczne mają taką właściwość, że są w stanie zastąpić nam lek lub leczenie sterydami. Są one w stanie dać nam zbliżony lub nawet często taki sam efekt, natomiast nie zawierają substancji chemicznych takich, jak zawierają leki. Więc skupiają się tylko na składnikach aktywnych i co jest bardzo ważne, wyrobymedyczne mają potwierdzone, udowodnione swoje działanie dzięki badaniom klinicznym, dzięki licznym badaniom klinicznym. Więc tak, to są wyrobymedyczne, czyli co najważniejsze, co warto zapamiętać, są to po prostu, nie są to leki, natomiast swoim działaniem są w stanie przynieść podobny efekt. Można zastąpić leki lub na przykład stosować je na przemian z lekami i nie zawierają takich substancji chemicznych, jakie zawierają leki. Natomiast dermokosmetyki, tutaj muszę Państwu powiedzieć, że tak naprawdę dermokosmetyki nie mają tak naprawdę w prawie zapisu takiego dokładnego, że jest coś takiego jak dermokosmetyki. Ogólnie na mocy prawa dermokosmetyk oznacza to samo co kosmetyk, natomiast od wielu lat w kosmetyce, na rynku kosmetycznym przyjęło się takie pojęcie jak dermokosmetyki. Uważam, że bardzo słusznie, ponieważ pozwala ono na odróżnienie zwykłych kosmetyków od kosmetyków, które są w stanie zadziałać dokładnie na jakieś schorzenia skórne, są w stanie pomóc skórze, która ma jakiś problem. Więc tu już pierwsza rzecz, że dermokosmetyki w porównaniu do zwykłych kosmetyków mają bardziej takie działanie, które działa dokładnie na jakieś dane potrzeby skóry, mają bardziej sprecyzowane działanie i na przykład będą działały na różnego rodzaju bardzo suche skóry, będą pomagały w pielęgnacji, będą pomagały w pielęgnacji właśnie bardzo wrażliwej, suchej skóry, również problematycznej, więc dla osób z trądzikiem również warto jest sięgnąć po takie dermokosmetyki, które będą przedłużeniem różnego rodzaju kuracji. Także główna zasada, różnica między dermokosmetykiem a kosmetykiem to tak naprawdę to, że dermokosmetyki mają lepszej jakości, bardziej sprecyzowane do potrzeb skóry składniki. Więc myślę, że już wiemy, na czym polega różnica między wyrobem medycznym a dermokosmetykiem. Możemy przejść sobie dalej. Tutaj przedstawiam Państwu główne cechy, którymi Allergika wyróżnia się na rynku. No bo jak wiadomo, na suchą skórę, na skórę wrażliwą, alergiczną czy na AZS produktów na rynku jest naprawdę wiele. Są one szeroko dostępne i tak naprawdę bardzo ciężko wybrać ten jeden odpowiedni, bo jesteśmy bombardowani z każdej strony tym, że ten jest najlepszy, ten jest najlepszy. A ja Państwu powiem, jakie produkty i jakie nasze produkty mają cechy, które wyróżniają je na rynku. A więc przede wszystkim mają starannie dobrane składniki, które pozwalają na to, aby nasze produkty były bardzo bezpieczne dla nawet najbardziej wrażliwej skóry. Nie zawierają żadnych składników, które znajdują się na liście najczęściej występujących 300 alergenów. Takie listy są podawane co roku i w instytutach alergologii są podawane właśnie takie listy składników i alergenów, które są najczęściej skłonne do wystąpienia alergii i w żadnym z naszych produktów żadnego takiego alergenu nie ma. Też, co jest bardzo ważne, nasze produkty mają konkurencyjną ilość tych składników, bo stawiamy na to, że mniej znaczy więcej, wolimy mieć dosłownie kilka, ale bardzo wartościowych składników, niż długą listę składników, która wcale nie jest gwarancją tego, że produkt jest bardziej skuteczny. Oczywiście nasze produkty nie zawierają żadnych substancji zapachowych, żadnych olejków eterycznych, które mogłyby w stanie podrażnić skórę, wywołać alergię, nie zawierają żadnych barwników, konserwantów oraz parabenów. No i co bardzo ważne, myślę, że najważniejsze, ale o tym się zaraz bardziej obszernie wypowiem, to, że posiadają one formułę woda w oleju. Jest niewiele produktów na rynku, które posiadają właśnie tą formułę, raczej jest stosowana formuła olej w wodzie. My stosujemy formułę woda w oleju.
No i teraz czym różnią się od siebie te emulsje właśnie? Olej w wodzie i woda w oleju. Otóż, tak jak Państwu tutaj przedstawiłam Państwu takie porównanie, mamy emulsję typu olej w wodzie i emulsję typu woda w oleju. W emulsji typu olej w wodzie, jak Państwo widzą, cząsteczki oleju są zamknięte w cząsteczce wody. I taka emulsja typu olej w wodzie zazwyczaj pojawia się w kremach nawilżających, w kremach lekkich, idealnych do cer tłustych, do cer mieszanych. Oczywiście nadają się też do skóry suchych i wrażliwych, natomiast raczej sporadycznie. Raczej w takich przypadkach właśnie nagłych, kiedy potrzebujemy ukojenia, to wtedy używamy sobie do takiej suchej skóry i wrażliwej tej emulsji typu olej w wodzie. Tutaj mamy emulsję typu woda w oleju i o tej emulsji najwięcej będę dzisiaj Państwu opowiadała. To jest emulsja, którą my stosujemy w naszych wyrobach medycznych i dermokosmetykach, chociaż mamy jeden produkt typu olej w wodzie, jest to nasz balsam Hydrolotio i też Państwu go później przedstawię. Natomiast tutaj, jak Państwo widzą, w tej emulsji typu woda w oleju, cząsteczka wody jest zamknięta w cząsteczce oleju, co zapewnia i pozwala nam zapewnić taką okluzyjność. A ta okluzyjność w leczeniu skóry alergicznej, w leczeniu skóry bardzo wrażliwej, z atopowym zapaleniem skóry czy z łuszczycą jest niezbędna, ponieważ zapewnia największy proces regeneracji, nawilżenia, takiego natłuszczenia skóry. I tak też tutaj jest, jak Państwo widzą, mamy wymienione emulsja typu woda w oleju, są to kremy tłuste lub półtłuste, idealne na okres jesienno-zimowy dla każdej cery, a całoroczne dla stosowania dla skóry suchej. A tutaj mamy dalszy rysunek, który będzie nam przedstawiał, jak się zachowuje struktura woda w oleju, a jak olej w wodzie. Jeszcze tylko wcześniej wspomnę Państwu o tym, czym są w ogóle emolienty. Emolienty to są takie składniki, które po prostu zmiękczają i wygładzają nasz naskórek i tworzą na naszej powierzchni skóry taki hydrofobowy film, czyli tak zwaną warstwę okluzyjną, właśnie tą warstwę okluzyjną, która ma bardzo ważne zadanie w procesach regeneracyjnych podrażnionej czy chorej skóry, ponieważ hamuje ona ucieczkę wody przez naskórek i poprawia jej elastyczność i nawilżenie. Tak jak Państwo widzą, tutaj pierwsza struktura emolientu, woda w oleju, czyli ta, którą my stosujemy w naszych produktach. Jak Państwo widzą, tutaj jest warstwa okluzyjna, która się wytwarza, pod spodem jest skóra, a na górze jest środowisko zewnętrzne oraz tutaj jest pokazane na tym rysunku wszystko na przykładzie kropel wody. No i jak Państwo widzą, warstwa okluzyjna sprawia, że nie ma możliwości przedostania się cząsteczek wody do wewnątrz, a co za tym idzie, żadnych szkodliwych czynników środowiska zewnętrznego. Jedyne co skóra jest w stanie oddychać tutaj na poziomie skóry, na poziomie naskórka i wszystkie procesy regeneracyjne tu znajdują się na poziomie naskórka i nie ma ucieczki tej wody. Z kolei w strukturze olej w wodzie jest tutaj dokładnie ta sama sytuacja. Jak mogą Państwo zobaczyć, nie ma już tej warstwy oleju, warstwy okluzyjnej na skórze, więc już te cząsteczki wody mogą przenikać łącznie z różnego rodzaju szkodliwymi czynnikami środowiska zewnętrznego, mogą przenikać w głąb naszej skóry, a woda jest w stanie odparowywać, przez co nie ma aż takiej zdolności do odnowy, do procesów regeneracyjnych skóry, ponieważ te składniki aktywne nie mają możliwości bycia w danym miejscu dłużej. Co jest jeszcze bardzo ważne, wyprzedzę pewnie Państwo pytanie, kiedy nie możemy stosować kremów Allergika i w ogóle kremów okluzyjnych, bo bardziej o to mi chodzi. Kiedy nie możemy stosować kremów okluzyjnych? W pierwszej kolejności wtedy, kiedy mamy jakieś na skórze zmiany sączące się lub kiedy została przerwana ciągłość naskórka. To wtedy w pierwszej kolejności należy skontaktować się oczywiście z lekarzem specjalistą, wyleczyć tego typu zmiany, a dopiero później zacząć stosować produkty Allergika. Stosowanie emulsji woda w oleju w znacznym stopniu obniża poziom TEWL. I co to znaczy? Jest to transepidermal water loss i jest to transepidermalna utrata wody, mówiąc prościej. Tutaj przedstawione mają Państwo dwa warianty, chora skóra i zdrowa skóra. Jak Państwo widzą, w przypadku chorej skóry ta strzałka z wodą, która ucieka z naszych warstw komórek naskórka, warstw skóry, jest dosyć duża I jest ta utrata wody wysoka. Dodatkowo do naszej skóry, ponieważ jest ona, ta bariera jej hydrolipidowa uszkodzona, dlatego też bakterie i alergeny są w stanie przeniknąć do środka, co dodatkowo jeszcze podrażnia skórę i przez co mogą występować różnego rodzaju właśnie alergie. Natomiast w przypadku już zdrowej skóry, jak Państwo widzą, ta strzałka jest o wiele mniejsza i tutaj już mamy tą transepidermalną utratę wody na zdecydowanie niższym poziomie. Też widać w przypadku zdrowej skóry warstwa ochronna, bariera ochronna skóry jest na tyle wzmocniona, że bakterie i alergeny nie są w stanie w głąb tej naszej skóry przeniknąć. Więc co jest ważne, że ten TEWL w przypadku zdrowej skóry musi być niższy i jest niższy. No i teraz przejdźmy sobie do części, w której omówimy nasze produkty. Jak Państwo widzą, jeszcze raz mamy tutaj podział na wyrobymedyczne i dermokosmetyki. Mamy 5 produktów. Pierwszym produktem jest wyrób medyczny, krem na powieki. Tutaj na samej górze w rogu zaznaczyłam Państwu wyrób medyczny, aby można było sobie to łatwiej gdzieś tam ułożyć, który to wyrób medyczny, który nie. Ale też bardzo podpowiadają nasze opakowania, ponieważ na produkcie jest też zawarty skrót MED. I tutaj mamy Allergika, krem na powieki. Krem oczywiście z formułą właśnie woda w oleju. Regeneruje on uszkodzoną barierę ochronną skóry. Będzie łagodził swędzenia, chłodził oraz nawilżał, a także będzie redukował rumień, suchość i łuszczenie się skóry. Bardzo dobry w przypadku kontaktowego zapalenia skóry powiek, w przypadku, kiedy mamy problem na przykład ze spojówkami, kiedy dużo rzeczy nas uczula, to tak samo ten produkt przez to, że nie zawiera żadnych takich drażniących substancji, będzie w tym przypadku dobry. Ale również na przykład przy przewlekłych dermatozach twarzy, bo też często dermatozy z obszarów twarzy są w stanie przejść nam na okolice oczu, powiek. No i składniki aktywne, które występują w tym produkcie, to gliceryna, która jest przede wszystkim w każdym z naszych produktów i to ona odpowiada za tą warstwę okluzyjną. Alantoina. Alantoina jest składnikiem aktywnym odpowiedzialnym za regenerację, działa kojąco na skórę, przyspiesza właśnie proces regeneracji. Bisabolol. Bisabolol jest to Składnik, który działa przeciwzapalnie, który będzie też działał bardzo mocno łagodząco. W ogóle jest to pochodna, jest pozyskiwany z kwiatów rumianku pospolitego i dodatkowo będzie bisabolol sprawiał, że inne składniki aktywne, które znajdują się w danym wyrobie medycznym, będą szybciej wchłanialne dla naszej skóry. Witamina E, czyli naturalny antyoksydant, który występuje w naszym organizmie, również odpowiada za przyspieszenie procesów regeneracyjnych. Formuła wody w oleju, kolejna rzecz, czyli nasz krem do twarzy MED, również wyrób medyczny, który zawiera przyjazne dla skóry lipidy, wzmacnia barierę ochronną skóry, działa intensywnie kojąco, będzie również działał przeciwzapalnie, świetnie nawilża skórę, no i zmniejsza uczucie swędzenia. W przypadku łuszczycy, rybiej łuski, atopowego zapalenia skóry, to czy w przypadku takiego mocnego swędzenia, różnego rodzaju alergii, ten krem się świetnie sprawdzi. W składnikach aktywnych znajdują się ceramid 3, czyli nasz naturalnie występujący, nawilżający faktor w skórze, który jest takim cementem międzykomórkowym. Skwalan w stężeniu 5%, który stymuluje podziały komórkowe i dodatkowo przyspiesza procesy powstawania kolagenu, więc również odpowiedzialny za to wzmocnienie bariery ochronnej skóry. Gliceryna 5%, która doskonale nawilży, zregeneruje, bisabolol, tak jak Państwu przed chwilą wspomniałam, oraz pantenol, który działa łagodząco i nawilżająco. A kolejny produkt to wyrób medyczny i to mamy krem z olejem z wiesiołka 20%, również med, mamy tutaj zaznaczenie i formuła woda w oleju. Jest to wysokiej jakości naturalny olej z wiesiołka, który doskonale pielęgnuje i regeneruje skórę. O doskonałych właściwościach leczniczych oleju z wiesiołka mówi się coraz więcej. Coraz więcej osób również stosuje w suplementacji olej z wiesiołka. My zastosowaliśmy go w naszym produkcie, w naszym kremie, który doskonale zapobiega nawet ostrym stanom swędzenia oraz stanom zapalnym. Bardzo dobrze jest tolerowany nawet przy otartej lub zaczerwienionej skórze. I może być on stosowany na ciało. To nie jest produkt, który możemy użyć na twarz, to jest produkt, który możemy stosować czy na przykład na bardzo suche łokcie, na suche bardzo pięty, czy właśnie na takie wystające obszary w naszym ciele.
No i składniki aktywne, olej z wiesiołka w stężeniu 20% i gliceryna 5%. I przechodzimy sobie do naszego Hydrolotio Sensitive, czyli do naszego pierwszego balsamu. Jak Państwo widzą, tu już napisu wyrób medyczny nie ma, ale jest co innego. Na etykiecie, na czerwono szybka pomoc, co nam też pomaga w tym, żeby odróżnić, czym się różni nasz Hydrolotio od Lipolotio. Hydrolotio jako jedyny z naszych produktów ma tą formułę olej w wodzie. Jak reszta miała woda w oleju, ten ma olej w wodzie, czyli jest o wiele szybciej wchłanialny, jest lżejszy, bardziej delikatny i on jest do stosowania w przypadku nagłych, bardzo mocnych objawów swędzenia skóry, pieczenia skóry. Będzie intensywnie nawilżał, będzie działał chłodząco oraz kojąco właśnie dzięki tej przyjemnej formule oleju w wodzie. I to jest produkt, tak jak Państwu wspominałam wcześniej, że o tym wspomnę, no to jest idealny również do stosowania u dzieci. Nasze balsamy są idealne do stosowania u dzieci, natomiast krem z olejem z wiesiołka również przy różnego rodzaju zmianach skórnych u dzieci też się nada. I tutaj mamy polidokanol 2%. On odpowiada za właśnie znieczulenie w naszym produkcie, za zniwelowanie tego uczucia świądu czy pieczenia. Dlatego też nie stosujemy tego produktu, tak jak mówię, cały czas stosujemy go sobie w przypadku ostrego swędzenia skóry. No i oczywiście gliceryna 10%. Kolejny produkt to jest właśnie nasz drugi balsam, drugi dermokosmetyk, czyli Lipolotio Sensitive i tutaj mamy balsam natłuszczający do skóry wrażliwej. I również wracamy do naszej formuły woda w oleju, który niweluje przewlekłe swędzenie skóry i to już jest balsam, który możemy stosować tak naprawdę cały czas i profilaktycznie i możemy go stosować w przypadku przewlekłego, swędzenia skóry i przy przeciągnięciu na przykład kuracji czy wyrobem medycznym, czy innego rodzaju produktem. Chroni przed wysuszeniem, działa mocno kojąco, intensywnie nawilża skórę, do stosowania cały rok i również jest do stosowania idealny u dzieci. I tutaj składniki aktywne, gliceryna 10%, bisabolol. Tutaj, tak jak w przypadku tutaj naszego hydrolotio był polidokanol, tak w przypadku lipolotio jest to bisabolol i ten bisabolol też ma takie właściwości lekko znieczulające i takie regeneracyjne, natomiast bisabolol może być stosowany i tak jak i ten produkt Cały czas. Chociaż ta struktura jest bardziej tłusta, więc raczej poleca się go do stosowania w pielęgnacji wieczornej. No i witamina E. Także dziękuję bardzo za uwagę, za moją część wypowiedzi taką teoretyczną o alergice. Mam nadzieję, że czegoś się Państwo nowego o produktach dowiedzieli. I w takim razie możemy przejść do zadawania pytań. Ja tylko sobie wejdę w Państwa pytania. Tutaj zatrzymam udostępnianie mojego ekranu.